Cześć, witajcie, to mój pierwszy filmik. Chciałbym wam pokazać, jak stworzyć pluton, ponieważ niektóre osoby mają z tym problem. No więc yy, trzeba najpierw, jak jest, klikacie bitwa, to tutaj macie tę strzałeczkę i pisze bitwa losowa. Klikacie na tą strzałeczkę taką i tu macie do wyboru. I klikamy stwórz pluton. Jak kliknęliście, to się pojawia automatycznie takie okienko. I teraz trzeba kogoś zaprosić. Możecie zaprosić z przyjaciół albo znaleźć użytkownika, na przykład wpisać pierwsze dwie litery i możecie szukać. Ale ja zaproszę z przyjaciół. I klikacie, zaznaczacie, klikacie tą strzałeczkę i zaproś klikacie. I on tutaj, i chwila, chwila i się, z-, no. I teraz y, trzeba, no można zamknąć to okno i czekamy, aż y, zaakceptuje y, zaproszenie, y, no ten, kogo zaprosiliśmy. O, jak widać, zapro-, zaakceptował. To teraz pokażę wam jedną bitwę w Plutonie. No dobra, y, jeśli y, jesteś... Jeśli y, chcecie już kliknąć bitwę, to czekacie, aż y, wasz zaproszony będzie gotowy. Czyli będzie miał status gotowy. Jak takie coś jest, to możecie kliknąć bitwa. O. No dobra, właśnie bitwa się zaczyna. Kolega z Plutonu macie oznaczonym na pomarańczowo. O, tak jak właśnie ten tutaj. No i jest bitwa. No to zapraszam do obejrzenia. Jeśli się laguje, to przepraszam was za to, ale to chyba wina programu nagrywającego. O, właśnie, jak ktoś zginie, jeśli zginie ktoś z waszego plutonu, to pokazuje się on na pomarańczowo, tak jak był. No i właśnie, no i jak zginął, to też na pomarańczowo. Cały czas jest na pomarańczowo. Tak będzie przez całą bitwę. Jeśli też, jeśli kogoś zastrzeli, no ja mam akurat całego kolegę w Plutonie, to mm, yy, no po prostu piszę, jak tu, jak piszę zielony, jak tu piszę teraz, no dobra, akurat nie piszę, ale jakby pisało, oj, chwileczkę, bo tam, tam muszę sobie uciec, oj, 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 coś nie będzie za fajnie zaraz.
No i zostałem zniszczony. No dobra. Ale w każdym razie jak yy, jak będziesz, jak wasz kolega z plutonu zniszczy kogoś, yy, to będzie na pomarańczowo też pokazany. Żeby wam łatwo było. Też w ogóle na pomarańczowo jest pokazane, jak widzicie.